Solidarna Polska powstała po wyrzuceniu z Prawa i Sprawiedliwości tzw. ziobrystów. Obecnie ugrupowanie mające w Sejmie swój klub parlamentarny buduje struktury terenowe. Ugrupowanie ma już swoją reprezentację w województwie zachodniopomorskim. Wkrótce partia otworzy tu biuro firmowane nazwiskiem jednego z prominentnych polityków partii.
Ten, a nie inny polityk przysporzy się do tego, że będzie skuteczniej zabiegał o rozwój tego miasta i tego województwa, które, tak jak już wspomniałem, niestety ubolewam nad tym, pomimo olbrzymiego potencjału, szeroko pojętego gospodarczego, no niestety jest w zasadzie w wszelkich rankingach prawie na ostatnim miejscu.
Szef zachodniopomorskiej Solidarnej Polski odniósł się także do propozycji współpracy pomiędzy PSL a jego ugrupowaniem. Politycy zapewniają, że jest to możliwe i ugrupowania w naszym województwie już ze sobą współpracują. Musi to jednak odbywać się na zasadach partnerstwa. Solidarna Polska nie chce być traktowana jak inne ugrupowania, które bez powodzenia startują w wyborach.
Jeżeli PSL chce z nami współpracować, no to niech to będzie na zasadach partnerskich. Po pierwsze, no pan Janusz Piechociński, którego szanuję i myślę, że jednak dokona pewnych zmian w PSL-u, na które czekałem od dawna, no popełnił faux pas. Zwykłe faux pas dyplomatyczne, gdzie poprzez media poinformował, że chciałby w ten sposób związać jakąś koalicję czy współpracować z Solidarną Polską. No, nie można nas porównywać do PJN-u na pewno, panie redaktorze, bo PJN w tej chwili jest w takim, a nie innym stanie, żeby źle nie mówić o tej frakcji.
Solidarna Polska widzi dużo przestrzeni do współpracy z PSL. Najpierw jednak partia ta musi przejść oczyszczenie.
Widzimy w PSL-u partnera do rozmów, do prowadzenia i wspólnej polityki w pewnych obszarach. Wszystko wyjdzie w trakcie, ale podstawową rzeczą jest właśnie wyjaśnienie tych zaszłości.
Zachodniopomorscy politycy partii zapowiadają wiosenną ofensywę. Będą zajmować się sprawami ważnymi dla miasta i regionu, m.in. bezrobociem, zagospodarowaniem terenów postoczniowych. Odnieśli się także do sprawy protestu rolników pod Agencją Nieruchomości Rolnych w Szczecinie.
Agencja Nieruchomości Rolnych została powołana do tego, żeby polscy rolnicy otrzymywali w przetargach zamkniętych ziemię do 2016 roku. Jest tak, dopiero w 2016 roku ma być wolny obrót ziemią.
Istotny element wypowiedzi.
Ona nie miała zarabiać pieniędzy jako zarabiać pieniędzy, tylko miała przede wszystkim ziemię rozdysponować rolnikom polskim, którzy otrzymują o wiele mniejsze dopłaty niż ich koledzy z Francji czy z Holandii. W związku z tym nie mogą płacić takich cen, jakie tamci rolnicy są w stanie płacić za ziemię.
Czy Solidarna Polska ma realne szanse na zaistnienie w polityce? To pokaże czas. Do następnych wyborów został jeszcze ponad rok.